Oświetlenie mi się włączyło, nie wiem jakim cudem. Znaczy, o, jest to czerwone, ale jest... O, ja tyle to nie będę płacił. To taka była taśma. Może to to jest? Mi się wydaje, to chyba, nie? Podwójne. Chyba to. To jest tyle po dwa. To ja sobie weźmę dwa opakowania. To jest bardzo przydatne, dwustronne. Jakieś tam karty, pocztówkę przykleić. U mnie na ścianie. To akurat sam raz. Jakiegoś śmierdziela do samochodu. Tutaj tam są. A tu są te znaki. Te małe były jakieś do przypnięcia na tę deskę i zapach od razu jest. Chyba cytrynowe to jest. Jak mi się wydaje. Dobra, cokolwiek by nie było. Ten 13, ten 13, jednakowe ceny, firmy różne. No ale dobra. Weźmiemy takiego jednego sobie, bo trzeba w środku odświeżyć. To jest strasznie drogie. A resztę to nie wiem. Płyny różne, ale na razie mi nic nie jest potrzebne. Z tego wszystkiego. Wazelina by się techniczna przydała. Tylko skrzynki. Skrzynki na narzędzia. No kurczę, 4 dychy. Ta moja jest do bani. A to jest moja, to jest taka jak to. To jest za małe w ogóle. A to jest mniejsza. Nie. Wyższa może być. Nie wiem. Nie się rozpiździła, brzydko mówiąc. Ale to wezmę. To wezmę z tego względu, że to jest na te małe narzędka, które ja mam. O, tak. Jest 11 zł skrzyneczka. Wreszcie problem z tym śrubokrętami, z tym wszystkim będzie. Bo z kolei tu jest za 22. Nie, za małe. Dobra. Co ja potrzebuję? No tu Dywaniki, ale to wszystko jest do dupy i drogie. A takie te materiałowe to tak naprawdę to szkoda. Trzeba gdzie indziej popatrzeć. Dobra. Na razie wyłączam, moi drodzy. Później gdzieś włączę.